Dzień dobry, witam ponownie w czasie naszych wspólnych zajęć. Dzisiaj zajmujemy się buforami, zasadą ich działania i obliczaniem wartości pH buforów. Roztworem buforowym, krótko buforem, nazywa się roztwór zawierający słaby kwas Brønsteda i sprzężoną z nim zasadę lub słabą zasadę Brønsteda i sprzężony z nią kwas. Przypominam, że para sprzężona różni się wyłącznie o jeden proton, o jeden kation wodoru H+. Bufory utrzymują stałe wartości pH podczas rozcieńczania oraz przy wprowadzaniu niewielkich ilości mocnych kwasów lub mocnych zasad. Aby poprawnie wyliczyć pH buforu, powinno się uwzględnić siłę jonową. Tę część jednak i przytoczone niżej wzory polecam osobom przygotowującym się do olimpiady chemicznej. Natomiast my zrobimy uproszczony kurs, obliczymy pH roztworów buforowych, zastanowimy się, jak działają, natomiast nie będziemy uwzględniać siły jonowej. Zapraszam do zadania numer 1.